Piękna dziewczyna i fantastyczne fajki. Co to są za fajki?
To jest kolekcja mojego taty, Jurka Kowalskiego, którego niestety już nie ma z nami. I razem z moją mamą i z moim bratem chcieliśmy te fajki oddać w dobre ręce osób, które doceniają kunszt i walor tych pięknych rzeczy.
Co to są za fajki? Jakiego rodzaju?
Ojejku, to bardzo przeróżne od Kuklińskiego przez Wałena. Ojejku, no nawet nie jestem w stanie wymienić wszystkich firm. 2 lata. Tata kolekcjonował fajki praktycznie całe swoje życie. Bardzo dużo też fajek dostawał w prezencie od osób, którzy wiedzieli, że bardzo kocha fajki. I tym sposobem zebrała się kolekcja ponad 200 fajek.
Czy te fajki jeszcze gdzieś można kupić?
Można się ze mną skontaktować. Mam zrobione zdjęcia tych fajek, więc mogę się nimi podzielić i wtedy osoba może zdalnie się ze mną skontaktować i zadecydować się te fajki kupić.
A na jaki adres?
Na adres mailowy kowalska.joanna.ewa@gmail.com.